Witam serdecznie na kanale Marbo Sport, ja nazywam się Kamil, a dzisiaj pomówimy o kwestiach, które skutecznie potrafią zahamować nasze efekty na siłowni. A największymi hamulcami w naszym progresie będą błędy związane z odżywianiem, snem, złym planem treningowym, podejściem mentalnym, a także stresu, który towarzyszy nam niemal każdego dnia, a często nie zdajemy sobie z tego sprawy.
Zaczynamy od złego odżywiania. Złe odżywianie ma ogromny wpływ na nasze wyniki sportowe, ponieważ organizm potrzebuje odpowiednich składników odżywczych do regeneracji, wzrostu mięśni i dostarczania energii podczas treningów. Spożywanie fast foodów, przetworzonej żywności oraz nadmiaru cukrów prostych prowadzi do braku energii, co może skutkować zmniejszoną wydolnością. Brak odpowiedniej ilości białka w diecie ogranicza zdolność mięśni do regeneracji i wzrostu, co może prowadzić do spadku siły i masy mięśniowej. Ponadto niewłaściwa dieta może powodować problemy trawienne, wahania poziomu cukru we krwi oraz zwiększać ryzyko kontuzji, co negatywnie wpływa na ogólną zdolność do uprawiania sportu. Fast foody i przetworzona żywność często zawierają dużo kalorii, tłuszczów nasyconych, soli i cukrów, ale mało wartościowych składników odżywczych. Spożywanie takich produktów może prowadzić do nadwagi, zwiększonego ryzyka chorób serca, cukrzycy typu drugiego. Ja wiem, że często wydaje się, że jeśli zrobimy mocny trening, to możemy sobie pozwolić na tego typu jedzenie, co oczywiście jest prawdą, ale na pewno nie traktowałbym tego jako regułę i nie spożywał tego zbyt często. Zawsze najlepszym rozwiązaniem będzie spożywanie jedzenia jak najlepszej jakości, po prostu unikanie jedzenia wysoko przetworzonego, bo to jedzenie samo w sobie, przez to, że już jest poddane mocnym procesom przetwarzania w jego produkcji, sprawia, że często pozbawione jest już wartościowych składników odżywczych, na których nam zależy. Drugie, brak odpowiedniej ilości białka w diecie. Białko jest niezbędne do budowy i regeneracji mięśni. Niedobór białka może prowadzić do utraty masy mięśniowej, obniżonej siły i wydolności, a także odporności. Może również wpłynąć na dłuższy czas regeneracji po treningach i zwiększyć ryzyko kontuzji. Białko często jest pomijane u osób, które właśnie za cel stawiają sobie dostarczenie jak największej ilości kalorii, a wiadomo, że najprościej dostarczyć kalorie z węglowodanów i tłuszczów. A białko przez to, że jest sytym makroskładnikiem, no nie jesteśmy już go w stanie przyjąć w tak dużych ilościach jak te dwa pierwsze makroskładniki. I szczególnie teraz, kiedy mamy okres gorący, no to często są problemy z jedzeniem właśnie mięsa, ale tutaj na pomoc i tak naprawdę polecam spożywanie sobie jakichś koktajli, owoce plus twaróg, bądź zrobić sobie jakieś lody na bazie twarogu, na bazie skyra i w prosty sposób mamy tutaj i przyjemne jedzenie, a także wartościowe. I ostatnie, zbyt duża ilość cukrów prostych. Cukry proste szybko podnoszą poziom cukru we krwi, co prowadzi do dosyć szybkiego przepływu energii, a następnie gwałtownego spadku, powodując zmęczenie. Spożywanie dużej ilości cukrów prostych może prowadzić do wahań poziomu energii, problemów z koncentracją i zwiększonego ryzyka chorób metabolicznych, takich jak cukrzyca typu drugiego, a także możemy pogorszyć sobie naszą wrażliwość na insulinę.
Nadmiar cukrów prostych przyczynia się również do gromadzenia tłuszczów w organizmie. Ale jeśli lubicie zjeść sobie coś słodkiego, przykładowo jakiegoś loda, ja zalecam spożywanie lodów wodnych bądź jakiegoś deseru, no to taki posiłek kierowałbym właśnie po treningu, bo kiedy zrobimy mocny trening, no to nasz organizm z dosyć dużą przyjemnością przyjmie te nadmiarowe cukry proste. Kolejny segment tak samo ważny, bo właściwie to wszystkie segmenty tutaj stawiałbym w miarę na równi, jeśli chodzi o ich ważność. I tutaj mamy zły sen. Sen jest kluczowym elementem regeneracji naszego organizmu. To właśnie podczas snu dochodzi do naprawy uszkodzonych tkanek mięśniowych, syntezy białek i produkcji hormonów, które są niezbędne do wzrostu mięśni oraz ogólnej regeneracji. Brak odpowiedniego snu prowadzi do zmniejszenia wydolności fizycznej, osłabienia układu odpornościowego, zwiększonego ryzyka kontuzji oraz problemów z koncentracją. Osoby, które nie śpią wystarczająco długo, mogą odczuwać także chroniczne zmęczenie, co negatywnie wpływa na ich zdolność do wykonania treningów na wysokim poziomie. W tym podpunkcie musimy też omówić pokrótce korzystanie z urządzeń elektronicznych przed snem. Urządzenia elektroniczne emitują niebieskie światło, które hamuje produkcję melatoniny, hormonu odpowiedzialnego za regulację snu. Korzystanie z telefonów, tabletów, komputerów lub telewizorów przed snem, a nawet oświetlania ledowego, które mamy zamontowane w pokoju, może utrudniać zasypianie i pogarszać jakość snu. Niebieskie światło może również powodować zmęczenie oczu i problemy z koncentracją. Jako rozwiązanie unikaj korzystania z urządzeń elektronicznych co najmniej godzinę przed snem. Zamiast tego warto wybrać relaksujące czynności, takie jak czytanie książki, może być też jakaś delikatna muzyczka relaksacyjna lub medytacja. Ale jeśli jesteście już tak mocno przyzwyczajeni do korzystania z telefonu przed snem, no to może rozważcie sobie zakup pomarańczowych okularów, które blokują dopływ niebieskiego światła z ekranów. Kolejna rzecz, stres. Stres jest naturalną reakcją organizmu na wyzwania i zagrożenia, ale chroniczny stres może mieć negatywny wpływ na zdrowie fizyczne i psychiczne, co bezpośrednio przekłada się na wynik sportowy. Pod wpływem stresu organizm produkuje hormony takie jak kortyzol i adrenalina, które w krótkim okresie mogą zwiększyć wydolność, ale długotrwałe narażenie na te hormony prowadzi do wyczerpania i osłabienia organizmu. Stres może także powodować problemy ze snem, zmniejszać zdolność koncentracji, osłabiać układ odpornościowy i zwiększyć ryzyko kontuzji. Pierwszy podpunkt: nadmierna ilość obowiązków zawodowych. Praca zawodowa często wiąże się z presją, napiętymi terminami i dużą ilością obowiązków, co może prowadzić do chronicznego stresu. Najprostszym rozwiązaniem jest nauczyć się zarządzać czasem, ustalić swoje priorytety i starać się utrzymać równowagę między pracą a życiem prywatnym. Regularne przerwy i planowanie czasu na odpoczynek zdecydowanie pomogą w redukcji stresu. A oprócz zbyt dużej ilości pracy, Częstym powodem nadmiernego stresu są też problemy osobiste. Różne konflikty rodzinne, problemy finansowe czy trudności w relacjach mogą być źródłem dużego stresu. Stres wynikający z tych problemów może wpływać na zdolność koncentracji, powodować zmniejszoną motywację do treningów. Często mając tego typu problemy, tak naprawdę nie chcemy się zatrzymać i pomyśleć o nich dokładnie. Stres płynący z takich wydarzeń często jest wyolbrzymiany. I kiedy dokładnie sobie o nim pomyślimy, postaramy się podejść ze zdrowym rozsądkiem do takiej sytuacji, to często okazuje się, że rozwiązanie tych problemów jest łatwiejsze niż się nam wydawało. Więc, więc tutaj warto się zatrzymać, pomyśleć o tym i zastanowić się, czy warto, czy warto niszczyć sobie zdrowie, bo długotrwały stres to nie tylko zmęczenie, a także motywator dla wszelkich chorób, aby zaczęły się rozwijać. Więc warto to przemyśleć i żyć z jak najmniejszą ilością stresu. A idąc dalej, mamy czwarty segment, czyli już stricte związany z treningiem, mianowicie zły plan treningowy. Zły plan treningowy może często znacząco utrudniać osiągnięcie zamierzonych celów sportowych. Nieodpowiedni program treningowy może prowadzić do braku postępów, przetrenowania lub niedotrenowania, kontuzji i utraty motywacji. Dobrze zaplanowany trening powinien uwzględniać indywidualne potrzeby, cele, poziomy zaawansowania oraz odpowiednią równowagę między intensywnością, objętością a regeneracją. Podpunkt pierwszy. Zbyt intensywny trening bez odpowiedniego odpoczynku. Trening o wysokiej intensywności bez wystarczającej ilości czasu na regenerację może prowadzić do przetrenowania. Przetrenowanie zazwyczaj powoduje zmniejszenie wydolności, chroniczne zmęczenie, osłabienie układu odpornościowego i zwiększone ryzyko kontuzji. Organizm potrzebuje czasu na naprawę mikrourazów w mięśniach i na odbudowę zapasów energetycznych. Aby dobrać dla siebie odpowiedni trening, a kiedy nie jesteśmy specjalistami w jego planowaniu, to warto sięgnąć po pomoc osoby doświadczonej, która tak naprawdę na siłowni zjadła zęby i ma też pojęcie o biomechanice, funkcjonowaniu naszego organizmu, naszych hormonów. Taka osoba zazwyczaj potrafi rozpisać najlepszy plan treningowy. Sugerowanie się planami treningowymi jakichś kulturystów, które znajdziemy w internecie, zazwyczaj nie jest dobrym pomysłem, bo te osoby mają już kilkanaście lat stażu i ich plan treningowy może być zdecydowanie zbyt mocny dla nas. Podpunkt drugi. Brak różnorodności w ćwiczeniach. Wykonywanie tych samych ćwiczeń i rutyn przez dłuższy czas może prowadzić do stagnacji wyników, no i też znudzenia. Brak różnorodności w ćwiczeniach może powodować też nierównomierny rozwój mięśni, zwiększone ryzyko kontuzji z powodu przeciążenia tych samych grup mięśniowych, a inne grupy mięśnie, mięśnie przykładowo pomocnicze, mogą być zaniedbane. Różnorodność w treningu jest kluczowa, aby rozwijać równomiernie nasze mięśnie. Rozwiązanie. Regularnie wprowadzaj nowe ćwiczenia i zmieniaj rutyny treningowe. Skorzystaj z różnych form aktywności fizycznej, takich jak trening siłowy, cardio, pilates, jazda na rowerze, wszelkiego rodzaju aktywności, aby rozwijać się równomiernie. Nie mówię, aby trening na siłowni zmieniać co cztery czy tam sześć tygodni, bo będzie to zazwyczaj bez sensu. Ale zmiana treningu co parę miesięcy, co trzy cztery miesiące zazwyczaj przynosi zamierzone rezultaty. I na koniec zostawiamy sobie ostatni segment, czyli złe podejście mentalne. Podejście mentalne odgrywa kluczową rolę w osiąganiu sukcesów sportowych, a także oczywiście życiowych, zawodowych. Zły stan psychiczny, brak motywacji, negatywne myśli oraz niskie poczucie własnej wartości mogą znacząco wpływać na wyniki sportowe. Mentalne przygotowanie jest równie ważne jak fizyczne, ponieważ to umysł kontroluje ciało. Sportowcy, którzy mają pozytywne nastawienie, są bardziej skłonni do pokonywania trudności i osiągania swoich celów. Negatywne myślenie to postrzeganie swoich umiejętności i możliwości w negatywnym świetle, co może prowadzić do samosabotażu. Negatywne myśli mogą obniżać motywację, powodować strach przed porażką i zmniejszyć pewność siebie. Mogą również prowadzić do stresu i lęku. Z kolei wpływa na fizyczną wydolność, koncentrację podczas treningów i zawodów. Przykład złego zachowania to przekonanie, że nigdy nie osiągniesz swoich celów i ciągłe skupianie się na błędach i porażkach. Rozwiązaniem może być praktykowanie pozytywnych afirmacji i wizualizacja swojego sukcesu. Skup się na swoich osiągnięciach i postępach zamiast na porażkach. Zapisuj swoje cele i sukcesy, aby przypomnieć sobie o swoich możliwościach i motywować się do dalszej pracy. Ja naprawdę zachęcam do pracy nad swoim podejściem mentalnym, praktykowanie pozytywnego myślenia, ustalenie motywujących, ale jak najbardziej realnych celów. Pamiętaj, że sukces w sporcie i zdrowiu prywatnym wymaga zarówno fizycznego, jak i mentalnego przygotowania.
Może wydawać się, że były to same podstawy, rzeczy, które są zazwyczaj dla większości z nas wiadome, ale są to rzeczy właśnie przez to, że one są tak jasne i oczywiste, często pomijane, często o nich zapominamy. A jednak jeśli chodzi o rozwój sylwetki, masy mięśniowej, siły, to tutaj wszystko musi być idealnie zgrane. Niestety jak jeden z tych elementów szwankuje, to ciężko już robić odpowiednie rezultaty. Z tego względu mam nadzieję, że po tym filmie złapaliście coś dla siebie, jakąś informację, która Wam się przyda i będziecie mogli lepiej progresować. A w komentarzu jeszcze dajcie znać, co u Was najbardziej szwankuje i z czym macie największy problem, aby utrzymać w jego regularności. Ja się z Wami żegnam, widzimy się następnym razem, oczywiście na kanale Marbo Sport. Do zobaczenia, hej!